Witajcie kochani. Byłam teraz w piwnicy i przyniosłam wszystkie kosmetyki, jakie tam znalazłam, ponieważ muszę posprzątać w piwnicy, bo jutro będą mi robić okienko, o które prosiłam. No ale nie zdążę Wam nagrać takiego prawowitego denka. No ale widzicie, trochę tych kosmetyków zużyłam. Na pewno wiele z nich się tutaj powtarza. Będę je zaraz przekładać i segregować, co plastik, co szkło. I może nagram Wam tylko e, jakieś takie kosmetyki, które naprawdę wymagają pochwalenia i które są warte uwagi jakiejkolwiek. E, większości z nich pewnie nie pamiętam, a niektórych pewnie już nawet nie kupicie w sklepie, bo to są e, no składy na pewno z dwóch lat, a nawet może i więcej. Tak z góry już widzę parę hitów, więc Wam powiem. Na pewno na uwagę zasługuje pianka do higieny intymnej z Biolaven. Nawilża i łagodzi. Przynajmniej u mnie ta pianka utrzymywała wszystko w dobrym stanie, bez żadnych komplikacji. Co tu jeszcze mamy? No fajne są oczywiście kosmetyki dla dzieci z Pinio, z Lidla takie są fajne Lupilu, ale nie tylko. Co my tu jeszcze mamy? Ta pianka do mycia ciała i włosów przepięknie pachniała, była bardzo łagodna, cudo. Moje dzieci też miały frajdę z soli musującej do kąpieli firmy Jesza. Bardzo pięknie pachniała maliną, no i dawała taki fajny kolorek w wodzie różowy. A także się chyba pieniła, z tego co kojarzę. Tutaj mamy z Only Bio żel pod prysznic o zapachu migdała. To nie jest jeden z moich ulubionych akurat. Fajny jest zapach coli, ale kola to jest chyba dla dzieci. I co tu jeszcze z takich hitów mam? Szampon do włosów z Equilibra. Shampoo Repair. I mm, podarowałam jeden egzemplarz mojej mamie, po czym ona mnie zapytała, gdzie ja kupiłam taki szampon, yy, więc zamówiłam jej przez internet na urodziny chyba, bo bardzo sobie chwaliła. Moja mama ma włosy przetłuszczające się, a po tym szamponie ten problem znikł. Także przez brak silikonów nie ma tutaj obciążenia włosów. Tu też mamy płyn do higieny intymnej w dziewięćdziesięciu dziewięciu procentach naturalny. Bardzo sobie chwaliłam, chyba zakupiłam w Hebe, firma Joop.
Tutaj moja ulubiona pomadka firmy W T B i kolorek Sweet Pink. Nigdzie nie umiem tej pomadki zastąpić. Bardzo polecam. Żel dla panów <laughs> osiem w jednym. Zapach seksu i biznesu. Firma Laku. Również bardzo polecam. Nawet ja korzystałam z tego żelu, bo po prostu zapach jest boski. Znów kobiecy, Piwonia, zmysłowy żel pod prysznic, też firma Laku. Był taki perfumowany. Ten zapach kobiecy już mi się nie podobał. No ale wiecie, o gustach się nie dyskutuje. Odżywka proteinowa również bardzo dobrze się sprawdziła w moim przypadku przy włosach średnioporowatych. Naprawdę włosy wyglądają całkowicie inaczej. W końcu się układają. Firma OnlyBio. Na pewno też na uwagę zasługuje firma Biolaven. Wszelkie kosmetyki do włosów się u mnie sprawdzają. No i oprócz tego bardzo pięknie pachną. To jest chyba mój ulubiony zapach kosmetyków. Ten kremowy żel pod prysznic pachnie trochę Niveą, no a taki zapach Nivei jest bardzo lubiany i popularny. No tutaj mamy dosyć dobry, łagodny skład. Tutaj pięknie pachnąca maska nawilżająca do włosów firmy Botanic. Również bardzo polecam. W sumie nawet nie wiem, czy te kosmetyki jeszcze istnieją, ale to jest bardzo duża pojemność, genialny skład i zapach. Polecam. Tutaj niby naturalne serum, więc na plus. Firma Taranio, ale pamiętam, że to była tragedia, dlatego tego nie zużyłam, tylko od razu, od razu wyrzuciłam, odstawiłam na bok. No, po pierwsze jest bardzo tłuste, no i śmiesznie wyglądało na twarzy. To akurat mi się nie sprawdziło. Bazy pod makijaż z Facebooku, pamiętam, nie zdawały egzaminu. Ta maska z Zielone Laboratorium miała bardzo taki ziołowy zapach, ostry, no taki nie sprawiający przyjemności. Także no, tak średnio polecam. No i z tego, co jeszcze pamiętam, to chyba chłodziła skórę głowy. Hej Organic, odżywczy tonik do twarzy kaktusowy, pamiętam, bardzo fajnie się sprawdził na mojej cerze mieszanej. Polecam. Bielenda serum z peptydami. Widzicie, że nie zużyłam, bo miało to bardzo lepką konsystencję i od razu na twarzy pojawiły się wypryski. Znajdują się tu polimery akrylowe w składzie, więc to pewnie jest tego przyczyna. Nie, nie polecam.
To jest genialny kosmetyk dla całej rodziny. Wyjeżdżacie gdzieś, możecie zapakować i wszyscy się tym myć. Jest to żel i do ciała, i do włosów, dwa w jednym, piękny zapach. No i chyba często, gęsto dostępny wszędzie. Firma Mustela. I akurat w tej wersji żelu skład jest przystępny, bardzo fajny. Kolejne kosmetyki z Lidla dla dzieci. Firma Sin. Też nie wiem, czy produkują jeszcze ten żel. Ciągle chyba wychodzą jakieś nowe edycje, ale polecam. Żel z pyłem księżycowym do mycia ciała firmy Stars from the Stars. Oprócz tych świecących się fajnych drobinek, to żel no nie podobał mi się za bardzo, ale tylko i wyłącznie ze względu na zapach, bo skład był całkiem, całkiem. Szampon firmy SoFlow, też warty polecenia, humektantowy, włosy wysokoporowate. Mi się sprawdził, ale jeszcze jedna wersja szamponu z tej firmy mi się sprawdziła, bardziej chyba taka zielona albo żółta, już nie pamiętam. Ale bardzo chętnie, jak spotkam w sklepie, to zwrócę uwagę, może kupię. Podobają mi się szampony z tej firmy. Tutaj mamy serum z Only Bio, zwężające pory adaptogenne z niacynamidem, zieloną herbatą i jeszcze tutaj z jakąś różą. I to jest chyba jedyne serum, jakie mi się sprawdziło z firmy Only Bio. Tak, przeważnie to były te sera oleiste, tłuste, zupełnie nie na moją cerę. Tutaj zużyłam całe, więc musiało mi się sprawdzić, więc akurat ta wersja zasługuje ode mnie na pochwałę. No i polecam cerom tłustym i mieszanym. Wypuścili kiedyś fajne edycje żeli pod prysznic firmy Nivea. Nie wszystkie miały dobre składy, ale ta wersja akurat miała. Piękne zapachy. Teraz jakoś ich nie widuję w sklepie. Może zostały wycofane. Wszystko co dobre wycofują. Nie umiem znaleźć swoich ulubionych pudrów do twarzy z Bell w Biedronce w takim zielonym opakowaniu. Były nietransparentne, nie białe, a takie z kolorem nawet beżowym. Całkiem dobry skład i nie wiem, chyba zostały wycofane. Musiałam ostatnio zamawiać przez internet. Co jeszcze wycofali? A wiem, nie umiem nigdzie znaleźć podkładu Lirin Natura. To był genialny podkład, genialny skład i nawet przez internet nie umiałam go kupić. Musieli go wycofać.
Kolejne żele dla panów godne polecenia, osiem w jednym, można też samochód umyć takim żelem. Pięknie pachnie, naturalny skład, więc polecam. Firma Laku. O, ten szampon był genialny, z aloesem, bambusem, Keramare. Firma Be Natural. Już dawno nigdzie ta firma się nie pojawiała, a naprawdę jest godna polecenia. W sumie w sklepie też nigdy nie widziałam tej firmy. Możecie mi napisać, gdzie znajdę kosmetyki Be Natural, czy ta firma jeszcze istnieje, gdzie one są do kupienia. Z całego serca mogę też polecić firmę Anwen do włosów. Tu akurat mam maskę do włosów średnioporowatych, czyli idealną dla mnie. Szampon w piance, pamiętam, tej firmy bardzo mi się sprawdził. No i ta maska też. Oczywiście piękny zapach, bo zapach winogron. Także super, polecam. Na pewno do kupienia gdzieś w Hebe. Nie wiem, czy akurat ta wersja. Pewnie wyszło już wiele innych nowych rzeczy z tej firmy. Tutaj tak dla porównania pokażę, jakie kiedyś produkowali antyperspiranty w kulce firmy Sin w Lidlu. Te akurat były z aluminium. W tych nowych, w tej jasno-niebieskiej wersji aluminium nie ma i to się nazywa dezodorant, a nie antyperspirant. Ale mm, grafika opakowania jest zmieniona. Tak dla porównania tylko pokazuję. To opakowanie jest stare jak świat. W nim znajdowały się waciki nasączone tonikiem firmy Pyunkang Yul i pamiętam, że bardzo się u mnie sprawdzały. Szybko poszły też. Teraz tak, tonik firmy Miobel polecam, sprawdził się. Pianka do mycia twarzy firmy Tołpa z maliną i dziką różą. Jakoś ciężko się tego używało, widać, że nie zużyłam, odpuściłam sobie. Co my tu jeszcze mamy? Serum z Orientany, miód i propolis. Sprawdziło się, także polecam. Versace na długo starczyło. Byłam zadowolona, zapach mi przypadł do gustu. Dylan Blue Eau de Parfum, pięć mililitrów. Co my tu jeszcze mamy? Lekkie serum normalizujące z BioUp, także się sprawdziło. Bielenda kuleczki, takie baza pod makijaż, nie sprawdziła się, nie zużyłam, ale też nie używam takich rzeczy. Krem Wow był super z Sylveco. Co tu jeszcze mamy? Krem odżywczy pod oczy Mohani, super był. Ten krem z Botanic i nie tylko ten, ale wszystkie kremy firmy Botanic bardzo serdecznie polecam.
Pamiętam, że jak dziewczyny na techniku usług kosmetycznych podrażniały kosmetyki, na których pracowałyśmy, a pracowałyśmy na Ziai, ale tej Ziai Pro, i pracowałyśmy na Clarenie, to te kosmetyki lubiały dziewczyny uczulać, więc ja zawsze miałam gdzieś w plecaku, w torebce krem z Botanic i u wszystkich się sprawdzał, nie podrażniał, łagodził, także można było na tych kosmetykach pracować, nawet na skórach wrażliwych i naczynkowych. Ekocera, transparentny ryżowy puder do twarzy, polecam, bo nie zapycha, ale jednak ta cera po nim jest taka blada. Dobry na zimę, na lato nie polecam. Tutaj dwa piękne zapachy żeli pod prysznic firmy Only Bio dla dzieci. Ale w sumie co zaszkodzi nam się tym myć, jak pięknie pachnie. Tutaj zapach kola, a tutaj kiwi i winogrono. Serdecznie polecam. Użyłam nawet firmy Duo Life, a konkretnie aloesowej pianki do twarzy. Również polecam, ale tak szczerze Wam powiem, że nie wiem, czy warto przepłacać tyle za po prostu piankę do mycia twarzy. Jest ona, nie wiem jak teraz, ale kiedyś już była bardzo droga. Firma Fitskin też bardzo się u mnie y, sprawdziła. Nie wiem, czy troszkę nie denerwowały mnie te y, aplikatory. Y, grube szkło, y, także kosmetyk na pewno jest dobrze zjonizowany. I słuchajcie, chyba będę kończyć, bo naprawdę te, te śmieci się nie kończą, a już tam widzę, coś się wylało z jakiegoś fluidu. Mam ochotę to po prostu już wszystko wyrzucić. Tutaj znalazłam jeszcze taką perełkę, która chyba znalazła się w pierwszym Royalu od Pure Beauty. Firma Salfem. I tutaj jest egipski, indyjski kwiat lotosu, ekstrakt z naturalnej glinki, olej z pestek czarnej porzeczki i to jest szybki krem na niedoskonałości. Wegański w stu procentach i w dziewięćdziesięciu dziewięciu i pół procent naturalny. Mi się bardzo sprawdził, a kosztował chyba około trzydziestu złotych, więc nie był jakiś drogi. W sumie muszę się rozejrzeć, czy jeszcze te kremy są na rynku kosmetycznym, czy ich nie ma.
A i ten krem z Only Bio z kwasem azelainowym e, jakieś dziwne reakcje odprawiał na mojej cerze. Może reagował z jakimś serum. E, w sumie nie wiem, z, z czym mogłam to wtedy łączyć, ale po prostu pierwszy moment to y, był taki, że skórę mi wypali. Jednak po chwili to przechodziło i nic się nie działo. Może drobne zaczerwienienie. Później pamiętam, właśnie chyba zmieniłam serum. Już takich ekscesów na cerze nie było. I chyba nawet zużyłam ten krem do końca. Dosyć mi się tak sprawdził, ale od tamtej pory unikam wszelakich kwasów.
Tutaj krem Hagi cykloczuły. Wszyscy się go tak bali, bo on był na mm, fazy cyklu podzielony, ale u mnie ja stosowałam kiedykolwiek chciałam, niezależnie od fazy i te kremy zawsze się u mnie sprawdzały. Byłam z nich zadowolona. Piękne, naturalne składy. Firma Hagi. Tutaj Tołpaj tonik do twarzy z kwasem glikolowym zupełnie nie nadawał się do mojej cery, czyli cery mieszanej. Musiałam odrzucić.
I tutaj aloes dobry na wszystko. Pamiętam, kupowałam go w Lidlu. I była z nim niemała afera, <laughs> bo w Lidlu on miał zupełnie naturalny skład, ale kupując ten, ten sam aloes na Allegro, tam już w tym składzie pojawiło się dużo świństw. No więc pewnie sprzedawali jakieś stare edycje, więc ciężko potem było już w Lidlu upolować akurat ten aloes z dobrym składem. No ale generalnie ten aloes był dobry na wszystko, miał piękny zapach. Aloesu mm, samego nie warto stosować, warto go sobie łączyć z czymś tłustym, z masłami czy olejami. Regeneruje skórę, nawet poprawia stan rozstępów, blizn. Wiadomo, że nie usunie, ale pięknie nawilży skórę i zmusi ten martwy naskórek do regeneracji, przynajmniej z tej wierzchniej warstwy. Możecie sobie spróbować znaleźć tą firmę D E B B N na Allegro czy gdziekolwiek i sprawdzić, czy te składy tam są zupełnie czyste, czy jednak coś tam się jeszcze pojawia.
Przy cerze mojej mieszanej bardzo dobrze sprawdził się też tonik z Bielendy z kompleksem antybakteryjnym, niacynamidem, cynkiem. No, polecam. Olej ze słodkich migdałów bardzo fajnie mi się sprawdził przy najmłodszej córce. Ona miała przepiękną skórę i myślę, że to jest zasługa właśnie tego oleju ze słodkich migdałów firmy Etia, w stu procentach naturalny. I tu mam fajny krem pod oczy z granatem firmy Ifior, z którego też byłam bardzo zadowolona. Do pielęgnacji dzieci polecam też firmę Le Petit Prince. Gdybym miała kolejne dziecko, a czego już nie planuję, to na pewno wybrałabym kosmetyki z tej firmy. Naturalne, łagodne, żadnych emolientów nie potrzeba przy nich. Przynajmniej ja nie potrzebowałam. Od razu zaczęłam stosować po narodzinach dziecka, więc nie zniszczyłam dziecku skóry innymi kosmetykami, także te były potem idealne i nie było żadnych problemów skórnych, za, żadnych zaczerwienień, żadnych wyprysków, żadnej skazy, bo to nigdy nie wiadomo, czy to jest skaza białkowa, czy to jest reakcja alergiczna na płyny do prania, kosmetyki, jakie się używa, czy na emolienty i ich składy, gdzie głównie tam króluje parafina, czego przy dzieciach nie polecam. A tutaj zupełnie naturalne składy, żadnych efektów ubocznych, piękne, łagodne zapachy. Polecam. Le Petit Prince.
Pamiętacie takie kosmetyki? Chyba trzy kosmetyki w zestawie kosztowały, przynajmniej wartość na stronie ich była ponad tysiąc złotych, chyba tysiąc pięćset złotych. Miały one główny składnik bursztyn i chyba w nazwie też go zawarły, ambrę, coś tam, nie pamiętam. Miały takie piękne opakowanie i szczyciły się tym właśnie, że są w szkle. Otóż to szkło mi się rozbiło, a w środku zobaczcie, co znalazłam. <laughs> Taki plasticzek, czyli kosmetyki nie były dobrze zjonizowane. Myślę, że na pewno nie były warte swojej ceny. Pamiętam, że używałam jeszcze maseczkę z tej firmy, ona też była taka lepka. Moja skóra ją źle znosiła, także zupełnie nie polecam. Bardzo proste serum składowo firmy Pure Plant, regenerujące z bakuchiolem, bardzo dobrze sprawdziło się na moim typie cery, czyli skórze mieszanej. Polecam. Nie wiem, czy jeszcze te kosmetyki <laughs> są dostępne. Pewnie kto tam śledzi historię kosmetyków, to pewnie wie, o co chodzi. Te pudry właśnie mi zniknęły z Biedronki i musiałam zamówić je przez internet. Całe szczęście były dostępne. Tutaj mamy ten szampon w piance firmy Anwen, o którym już wspominałam.
Sprawdził się niesamowicie. Nie spodziewałabym się tego, że pianka może tak fajnie domywać włosy i sprawdzać się jako szampon. Do suchej i wrażliwej skóry głowy. Brzoskwinia i kolendra. Polecam. Kiedyś w sprzedaży, nie wiem jak teraz, były takie kosmetyki jak Hair Queen od Dody i też bardzo dobrze mi się sprawdzały, chociaż zapachowo mm, tak średnio przypadały mi do gustu. I mój ulubiony zapach żelu pod prysznic, też firmy Only Bio, też dla dzieci, zapach liczi i pomarańcza. Jak jeszcze są w sprzedaży, to muszę się rozejrzeć i koniecznie kupić, bo jest boski, po prostu boski. Drenuje wszystkie zmysły, naprawdę. Warto spróbować, chociaż powąchać w sklepie. O tym fluidzie Lirin Natura mówiłam, że został wycofany, bo nigdzie nie można go zakupić. Jeżeli Wy macie gdzieś w swoich zapasach nieotwarty Lirin Natura w kolorze naturalnym, to ja chętnie odkupię. Proszę wystawiać na Vinted, ja kupię. Pochwalę tutaj jeszcze krem z ceramidami firmy Bielenda na noc. Bardzo dobrze się sprawdzał przy mojej cerze mieszanej. A tak samo krem Uzdrowisko też bardzo fajnie się sprawdzał na mojej cerze. I na tym już zakończę, bo no naprawdę muszę już to wyrzucić. <laughs> Może coś tutaj dostrzeżecie, pojawią się jakieś pytania, więc na pewno odpiszę w komentarzach. A na razie do usłyszenia.